Stoimy właśnie przed Pałacem Parlamentu w Bukareszcie. Powiem Wam, że na żywo robi naprawdę wielkie wrażenie. No i nie dziwię się, ponieważ jest to najcięższy budynek na świecie. Waży ponad cztery miliony ton. Co więcej, jest to drugi co do wielkości budynek administracyjny na świecie. Natomiast siedemdziesiąt procent powierzchni nie jest wykorzystana. Po prostu są zostawione puste pokoje, nie są nawet y, umeblowane. Żeby zbudować parlament, musiano zrównać z ziemią około pięć procent starego Bukaresztu, co wiązało się z tym, że około czterdzieści tysięcy osób zostało wysiedlonych, zburzono około dziewięć tysięcy domów, jakieś szpitale, archiwa, a nawet zabytkowe klasztory z szesnastego wieku. W tym momencie pojawiają się plotki, że budynek zaczyna osiadać, yy, że tonie. No nie dziwię się, masa tego budynku jest no, wielka, budynek sam naprawdę robi duże wrażenie. Co sądzisz o budynku?
No ja uważam, że jest absurdalnie wielki. Nie wiem, czy wiedziałem coś tak dużego. Mimo tego, że w tej chwili tak naprawdę wykorzystany jest częściowo. Jak się na to patrzy, to faktycznie budzi to taki respekt. Rozumiem, co miał na myśli twórca, jeżeli chodzi o pokazanie potęgę reżimu komunistycznego. Faktycznie jest tak, że przechodzi się obok tego, no i ma się w głowie, że kurczę, jednak chyba im się powodzi, że budują takie budynki.
No.